Po drugie, czy ta umowa, czy porozumienie, którą podpisał Donald Tusk, wychodząc z BBN-u, wychodząc z Rady Bezpieczeństwa Narodowego, została skonsultowana z kimkolwiek i czy NATO wie o tym, że taka umowa była podpisana z Ukrainą? Po trzecie, do pana ministra Zalewskiego chcę powiedzieć, że nie ma co się dziwić, że Orban wstał i wyszedł, bo całkiem niedawno pan Zełenski wstał i wyszedł wtedy, kiedy prezydent Rzeczpospolitej przemawiał, więc prosiłbym symetrię zachować w tej sprawie. Dziękuję.
Panie pośle, panie Marku. Nie, <laughs> porozumienie dwustronne polsko-ukraińskie było najpierw konsultowane między resortami rządu polskiego, a następnie konsultowane z państwami, których 22 państwa, oprócz Japonii i Stanów Zjednoczonych, wszystkie europejskie, ale Stany Zjednoczone też w NATO, były konsultowane i była tutaj pełna zgoda. Poza tym te porozumienia to nie są traktaty prawne, tylko zobowiązania polityczne i pewne deklaratywne. I jest to, że tak powiem, fakultatywne pewne sprawy, a nie do niczego to nas nie zobowiązuje, ale jak mówię, podpisało to w sumie jest to taki wyraz woli, polityczne wzmocnienie naszych relacji z Ukrainą. Wyraz.